Bezpieczeństwo? Świetnie, ale dobrze, żebyście zadbali najpierw o bezpieczeństwo wewnątrz Unii Europejskiej. Skończyli politykę migracyjną i zaczęli szanować prawa i wolności obywateli. Najpierw anulowaliście wyniki wyborów w Rumunii, bo wygrał nie ten kandydat, co trzeba, a teraz zabroniliście liderującej w sondażach Marine Le Pen startu w wyborach, aby tym razem nie ryzykować, że może wygra. Zrobiliście to pomimo tego, że zachodni system demokratyczny jest zbudowany na domniemaniu niewinności i instancyjności. I bądźmy szczerzy, szef Rady Konstytucyjnej, który dopuścił się takiego skandalu, jest wieloletnim politykiem partii Macrona. Dopiero był szefem jego biura. I posłem przestał być, bo przegrał wybory. Ostatnie wybory. I jak na ironię zabronił kandydować osobie, która wygrała te wybory. I to z rekordowym poparciem. Więc tak naprawdę wy nie zabraliście praw Marine Le Pen. Wy zabraliście prawa zwykłym obywatelom. Prawa do decydowania e, o ich przyszłości, o tym, kogo chcą wybierać. Zauważyliście, że ludzie coraz bardziej przestają się nabierać na tą waszą propagandę i chcecie im zabrać prawa i dać je wybranym przez was sędziom. I to oni mają decydować za obywateli. Tylko wtedy to nie jest ani trójpodział władzy, ani demokracja, ale to jest tyrania oligarchii. I nie ma znaczenia to, ile wy razy powtórzycie słowo demokracja, wolność obywateli, skoro w swoich decyzjach robicie wszystko dokładnie odwrotnie, aby jak najwięcej wolności i praw obywatelom zabrać i dać te prawa wybranym przez siebie sędziom. To trzeba skończyć.